ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku, ósma dwadzieścia dwa czasu polskiego. Dzień dobry, Piotr się kłania z tej strony, witam serdecznie widzów, słuchaczy, czytelników Forex Klubu. Dzisiaj sobie spojrzymy na polskiego złotego, w związku z tym w, na jakich poziomach jesteśmy, jeśli chodzi o polską złotówkę. Zaczniemy sobie od euro P L N i tutaj z perspektywy wykresu czy tygodniowego, czy dziennego atak na potencjalną strefę popytową, jak i również takie lokalne miejsce ostatniej słabości. Okay. I zeszły tydzień widzieliśmy w rejonie cztery trzydzieści sześć pięćdziesiąt, cztery trzydzieści siedem rynkową, rynkową reakcję. Wstawimy sobie jeszcze tylko potencjalną podaż z tygodniowego, żebyśmy wiedzieli, w którym miejscu na P L N jesteśmy, i przejdziemy do wykresu, do wykresu dziennego. A z tej perspektywy a, wygląda na to, że jeśli uda się rynkowi utrzymać okolice cztery trzydzieści siedem, w tym wypadku z perspektywy wykresu dziennego nie zdziwiłbym się, gdybyśmy próbowali budować tutaj dolny swing, w związku z czym a, wstawimy sobie taką zieloną linię, która a, będzie oznaczała możliwość dokończenia biznesu z perspektywy wykresu dziennego w okolicach cztery trzydzieści osiem, a, i ewentualnie z perspektywy kupujących to mogłoby być, to mogłoby być rozwiązanie pod próbę podejścia pod longi, a, i z perspektywy dziennego z powrotem w kierunku cztery pięćdziesiąt jako psychologiczny poziom, a natomiast nie zdziwiłoby mnie również, gdybyśmy atakowali cztery pięćdziesiąt sześć, czyli potencjalną strefę podażową wynikającą z wykresu, wykresu tygodniowego. Z perspektywy średniego terminu być może, być może będziemy się poruszać w przedziale w zakresie cztery trzydzieści pięć, cztery pięćdziesiąt pięć, a, i ewentualnie próba podejścia, a, jeśli chodzi o krótkie pozycje, właśnie powyżej cztery pięćdziesiąt, z perspektywy powrotu do dolnego ograniczenia do cztery trzydzieści pięć też mogłaby być rozwiązaniem. Na ten moment, tak jak wspomniałem, według mnie dopóki powyżej cztery trzydzieści sześć, cztery trzydzieści pięć, retest tych poziomów w ramach, jeśli zostaną utrzymane, możliwe longi z celami w, w kierunku cztery pięćdziesiąt, cztery pięćdziesiąt pięć. Jeśli chodzi o U S D P L N, Bardzo podobna sytuacja i testujemy miejsce, które mnie osobiście bardzo, bardzo się podoba. Jeśli pamiętacie, wielokrotnie na ten temat sobie rozmawialiśmy w kwestii wybitej głowy z ramionami ewentualnie, czy podobnych formacji. No, książkową wspominają o kupnie na, o kupnie na, na wierzchołku wybitej głowy. A ja preferuję, chociaż nie zawsze dochodzi do te, tej transakcji, natomiast jakby ta przewaga, odrobinę przewagi rynkowej jest szansa, że będzie po mojej stronie tego typu układ, w związku z czym kupno na nieco niższych poziomach. I to jest podobna sytuacja, z którą mamy do czynienia, jeśli chodzi o U S D P L N. Po wybiciu tutaj tych maksów okolice trzy dziewięćdziesiąt jako potencjalne poziomy zakupowe. Oczywiście musimy pamiętać, że w tym tygodniu w środę mamy Fed i inflację po stronie konsumentów ze Stanów Zjednoczonych, w związku z czym będą to informacje na pewno mając, miały wpływ na dolara. Przypomnę, że jesteśmy po bardzo mocnych payrollsach, o tym żeśmy sobie wczoraj rozmawiali. I to, co chciałbym zobaczyć ewentualnie na U S D P L N, to chciałbym zobaczyć nieudaną próbę kontynuacji umocnienia złotego, tak? Czyli jeśli sobie mówimy o tym poziomie trzy dziewięćdziesiąt, ok, to chciałbym zobaczyć nieudaną próbę kontynuacji. Bardzo podobnie jak to miało miejsce czwartek, piątek, środa, jakieś dolne cienie w rejonie, być mo-, w tym rejonie, być może nawet próba, być, być może nawet próba poszukania stop lossów i a, popracowania z ostatnim miejscem słabości. I sobie wstawimy tą strefę tutaj z dziennego. Okay. Czyli nawet test trzy osiemdziesiąt siedem pięćdziesiąt być może, a, i z pełnym, z pełnym odjazdem na takiej zasadzie stopy do środy, a już od środy tak zwany midweek reversal, a, czyli kwestie związane z, ze zwrotem akcji, zwrotem sytuacji w połowie tygodnia. A pierwszym celem w tym wypadku będą okolice psychologicznego poziomu cztery. Jeśli udałoby się powalczyć z tą czwórką, to otwieramy sobie drogę do potencjalnej strefy podażowej wynikającej z wykresu dziennego, a znajdującej się w rejonie cztery jedenaście, cztery dwanaście od dołu i góra cztery czternaście pięćdziesiąt, cztery piętnaście. Także bardzo podobnie jak na euro P L N, szans, z szansami na ten moment, dopóki jesteśmy powyżej trzy osiemdziesiąt siedem, trzy osiemdziesiąt pięć na podbicie retest cztery, a może i, może i wyższe poziomy w kierunku górnej strefy podażowej w okolicach cztery dwanaście, cztery piętnaście. Jeśli chodzi o funta z polskim złotym, A to prawdopodobnie, e, prawdopodobnie jedyna para, gdzie ewentualnie, a, s-, no ale to <laughs> być może, że moje skrzywienie dotyczące funta, a, trzy tygodnie mocnego, do znaczącego umocnienia. A, testujemy potencjalną strefę, potencjalną strefę popytową, ale jeśli już, to celowałbym tutaj, a, w cztery osiemdziesiąt pięć, cztery osiemdziesiąt trzy, w związku z czym, biorąc pod uwagę te trzy czarne kruki, jeśli ktoś szukałby, a, możliwości, e, podejścia pod umocnienie polskiego złotego w rejonie pięć zero pięć, pięć zero osiem z perspektywy wykresu tygodniowego z celem w okolicach cztery osiemdziesiąt pięć, cztery osiemdziesiąt trzy. Tego typu, e, tego typu rozwiązanie, e, teoretycznie mogłoby, e, mogłoby mieć miejsce. E, przypominam, bardzo istotna kwestia. Fed w środę, najpierw inflacja po stronie konsumentów, później Fed, e, decyzja, ale bardziej kwestia oświadczenia, kwestia konferencji, a, będzie miała, będzie miała tutaj, e, znaczenie. Tyle ode mnie, nie dajcie się złapać w pułapkę, wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, cześć.